Znajdujemy się w Narodowym Parku Sekwoi na trasie do jednej z największych sekwoi, która się nazywa Sherman. Idziemy tutaj trasą
Sherman Tree Trail.
Sherman Tree Trail.
Tak, generała Shermana. I oglądamy największe drzewo na świecie.
Dotarliśmy do drzewa General Sherman Tree. Tutaj na wprost. Jedno z największych drzew, jeżeli chodzi o objętość,
O ilość drewna, nie?
o ilość drewna, o ilość kubików drewna, które ma w sobie.
Kubików, tam ilość tysięcy.
Drzewo ma złamaną górę, więc ono już nie rośnie w górę, natomiast co roku robi się coraz szersze. No to
I przybywa mu tyle drewna rocznie, ile całe inne drzewo. Tak mniej więcej.
oczywiście nie sekwoja, inne drzewo takie jak świerk czy sosna.
<laughs> Oczywiście nie sekwoja. Na przykład.
No z największych. 1500 kubików drzewa. Bardzo duże. Słuchajcie, moi drodzy, to już ostatnie miejsce w parku sekwoi, które odwiedzamy. General Grant Tree. A potem czeka nas 400 km do naszego motelu. Przeprawa dookoła parku.
Pokaż, kochany, tutaj to drzewo tak do góry.
I następnie będziemy się kierować do Doliny Śmierci. Te sekwoje mają czerwony kolor pnia. Wyglądają wspaniale. Wspaniale kontrastują się z tą tutejszą zielenią wokół. To tyle na tę chwilę. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem.